Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii z gry The Walking Dead Michonne. Słuchajcie, zakładam, że jest to ostatni odcinek całej serii. Dzisiaj prawdopodobnie skończymy trzeci epizod gry i całą grę naraz. Przed drzwiami czeka już na nas Norma i... no piekło zaraz zejdzie na ziemię. To jest tylko Norma i tylko Pete. Gdzie jest reszta załogi i reszta twoich ludzi?
What's going on?
I had my people hang back a bit. I wanted to talk first. Just us. Clear the air a little.
Just hear her out, Michonne.
Okay, start talking.
Zacznij mówić.
Hey, that is what I'm doing. I didn't come here to fight. See, I can be reasonable.
O kurde.
Thought you can get rid of me, huh?
A teraz ta zła część.
Don't get used to it.
Listen, Monroe is gone. Sunk down in the water like everything I built.
You and I, we've each taken from the other. All I want now is my brother back. And he better not be hurt too bad.
That's all.
Trzyma się na własnych siłach, na własnych nogach.
And I'll leave you be.
You buying any of this?
He's right here.
Te dźwięki, Jezu, te dźwięki.
Randall, you okay?
Jest zakneblowany.
Just hang on. I gotcha. One good turn.
Okej, poleciała flara, która pewnie była sygnałem dla jej ludzi.
Any minute now.
A z drugiej strony zwabi zombiaki. Dobra, leci cała ekipa.
Safe and sound, just like I said.
Trzech chłopa, których musimy przejąć.
Now, give me Randall, and we can go our separate ways.
You can't let her walk away. We're all homeless because of her.
Gabby, it wasn't her fault.
That's enough! Now be quiet! Michonne, please. I just want my brother. Let's be done with this. Deal?
O... Dobra.
It's all yours.
Lecimy z tematem.
Well, you seem awfully eager. Let me see his face first. Then we'll trade and be done with this mess.
Randall isn't worth all this shit.
Gabby, listen to me.
After everything they've done, you're still giving them more chances.
Okej, mamy szansę ich zniszczyć od
We deserve retribution.
Don't do this!
środka jako grupę.
Stop! No!
O fuck, o fuck.
Virgil!
Everyone put your guns down!
I knew we couldn't trust them.
Don't! Stand down! Please, don't hurt him.
Bierz normę.
If you're not gonna do anything, we have to.
Moim zdaniem ściągnij normę i być może oni się w ogóle między sobą dogadają.
That's not your call.
Dobrze.
They shot her!
Jedziemy z tematem. Nie, na co czekacie właściwie w ogóle? Michonne...
G- Gabby!
Lecicie z tematem. Dobrze.
Oh, run!
Załoga cała za bramę. Pięknie. Wchodzicie, wypychamy Randala, zamykamy drzwi. Chowaj się za bramę, bo ciebie zaraz zastrzelą. Co ty w ogóle robisz?
Kill him! Get to the house! Now!
Na co wy czekacie w ogóle? Co wy robicie? Tak bardzo nie rozumiem. Barykaduj, barykaduj.
Michonne!
Dobra, trzymam bramę. Tylko że to nie wygląda na coś, co jest w stanie zatrzymać pocisk w razie czego.
Michonne, now!
Hurry! Stop her!
Chyba mi się udało, nie jestem pewien. Chyba mi się udało. Dobra, będzie na pewno dużo Q T E, żebyśmy mogli to przeżyć.
We can't hold it! Don't let them get in!
Dobra. Trochę na rampage'u jestem strasznym teraz i głupio mi zabijać tych ludzi, ale... Co się stało? Nie, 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 tylko nie to. Ogłuszyło mnie, ale jestem cała, tak? Michonne nie oberwała. Idzie Norma. O, fuck. Nie, wyciągnie ma... Dobra, zrobiliśmy unik. Kopnij ją w kolano i przywal jej w banie.
Stay down! Get the rest of them!
Dobra, musimy się wyrwać.
Burn the whole fucking house down!
Norma jest silną babką, ale myślę, że Michonne sobie poradzi. Kółko. Dobrze. Dobrze. Troszkę ją to sparaliżuje. Kopnij ją, póki możesz. R dwa.
Zachary!
Leave her alone!
Wow!
What the?
Michonne, to jest twój moment! Atakuj Normę, skończ to i dopiero wbijaj do środka. Dobrze. Bierz pistolet i chowaj się do środka. I mamy to. Nic więcej się nie stanie. Oni się wycofają. Jestem niemal przekonany. Jestem niemal przekonany, że potem oni się wycofają. Dobra, zakończmy cierpienie. Nie, ja już, ja już mam i tak wyrzuty sumienia zbyt duże. Mam zbyt duże wyrzuty sumienia, żeby... żeby kazać jej jeszcze cierpieć. Tak naprawdę oni sami na siebie sprowadzili zagładę, zwołując te zombiaki. Po tym jak Norma wystrzeliła racę, to było najgłupsze, co się stało w ogóle w tym, w tym całym spin-offie serii. Wystrzelenie racy i skierowanie zombiaków w ich stronę. I co, co my teraz zrobimy? Bo zombiaki nam nie, nie wejdą przez okna raczej, a cała tamta ekipa i tak ma wystarczająco dużo problemów e, z przeżyciem. Ja w ogóle nie bardzo rozumiem, po co oni jeszcze tutaj szturmują.
We gotta hold the door with something.
E, zegar. Dobra, zdążyliście? Zegar powinien wytrzymać.
Thought you weren't gonna make it for a minute.
They stopped firing.
Rozbiegają się na boki.
They're surrounding the house! We have to get out of here! Where are the boys? Upstairs! Alex!
Jest tylko jedno wejście na górę, prawda?
Jane! Hurry up!
Uwaga, uwaga, koktajl Mołotowa. Fuck.
Get down!
Od razu dywanem to gaście, od razu dywanem. Dobra, nie ma czasu na to.
Girls!
Nie, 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 tylko nie ta faza. Ja wiedziałem, że to będzie trudniejsze do pokonania niż, niż największy przeciwnik tej gry. Norma i jej brat, nie? Te nasze własne fazy, które mogą nas po prostu doprowadzić do zagłady. Kolejny koktajl wleciał. Dobra, są jakieś drzwi. Niestety klamka wygląda bardzo znajomo.
Serio? Nie, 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 to mi złamie w ogóle maczetę.
It's okay.
Dołem? Dołem. A! Wyrwiesz się spod tego. To nie jest tak ciężkie, tylko że to pali. Jak? Jak otworzyła w ogóle drzwi? To jest zombiak. Kogo uratowałem właśnie? Pewnie młodego z góry, który pewnie wyszedł bronić siostrę. I zegarem je. Dobrze.
Mommy? I can't see you.
I'm coming!
Chodź, chodź, chodź. Ktoś pewnie nam zaraz wyskoczy. Nie wiem jeszcze, czy zza okna, czy skąd. Znowu drzwi mi się jakieś malują przede mną. Gotowi na ostateczną fazę? To jest przerażające, że ona ten moment przeżywa w kółko. E, plakat Outkasta był na ścianie z tyłu, za jej plecami. Nie wiem, czy widzieliście. Dobra.
I have to get you out of here.
Bawmy się w tą gierkę.
It's not safe.
Być może jeśli w tym, w tej wizji uda jej się w końcu coś zrobić, to, to przełamie to złą passę.
I know you're not real. None of this is. But I keep seeing
Mam wrażenie, że jeśli będę wybierał takie opcje, że to nie jest prawdziwe, że ja wiem, że to jest tylko ściema, to Michonne nie będzie miała wystarczająco dużo sił, żeby sama się z tego wyrwać, że to nie o to chodzi.
I don't know how to make it stop. Just tell me what you
Ale to jest tylko moje podejrzenie oczywiście. To jest komórka?
Michonne, it's Dominic.
What's happening?
Where the hell are you? Go pack your things, okay? We have to go.
Where's Mommy?
We tried to wait. We're, we're, we're heading to Donna's. Just, she'll be fine.
Dad!
Come on.
No, she'll come look for us. We have to be here.
Michonne, if you're still... Just stay safe, okay? They need you.
Ona nie wie, czy one wyszły.
Did you, did you get out? Did you make it?
Ja myślałem, że ona wie, że one są martwe, stąd to wyobrażenie z, z ich na, na ziemi.
Need to know.
Podchodzi do niej.
You can't.
Nie, to już się wszystko wali. Wracamy do rzeczywistości i teraz musisz sama siebie ratować.
I'm here.
Tak, jestem. Fuck, w, y, belka. Belka, belka do góry. Jeszcze raz. Dobrze. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Poszło.
Michonne! Have you seen Sam? I thought you were dead.
Mam ich ob... Są.
Oh, I was so worried.
Ale musimy iść.
Sam, we have to go.
Yeah, you're right. Come on. We can get out through Greg's room. Follow me. Stay right with me, okay?
Okay, go.
Zaraz runie. Zamknij drzwi.
Michonne! Hurry!
Wy pierwsi. Dzieciaki.
James!
Don't go.
Naiwnie.
This isn't goodbye. I'll see you again.
When?
I don't know. Soon.
Say goodbye, girls. Your mother has to leave.
Please, Mama. Stay here with us.
She can't. Just let her go.
Dominic, please. Just let me say goodbye.
Come on, Alex. What are you doing?
No.
Wychodź, wychodź, wychodź.
Girls, enough.
Zostaw Michonne, ona sobie poradzi.
Let her leave if that's what she wants.
Michonne!
Wychodź.
No, no, no. Don't go.
Colette. She can't stay.
We can't stay here!
It's too late.
Musi, muszę iść.
Listen, listen to me.
Nie, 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 bo zaraz mi tu Michonne zginie, będzie najgorzej na świecie.
I have to go. Just have to go.
I'm not leaving you here!
Zaraz ona się cała zapadnie. Przez ciebie. Zostawiamy córki. Wie, wiemy, że to jest tylko wyobrażenie. I być może to będzie na tyle silne, że w końcu Michonne się z tego wyrwie.
Bye.
Ostatecznie. Ostateczne pożegnanie.
I'm so sorry.
Give me your hand. I got you.
No i co? To wszystko? Wyrwała się ze swoich wizji? Pożegnała się z córkami? Wyobrażałem sobie tę sytuację trochę inaczej. Bo od, od początku było oczywiste, że do tego dojdzie. Łódź jest cała. Teraz powinien podejść Pete, znowu podać jej rękę i gra się powinna skoczy-, skończyć w ten sam sposób, w jaki się zaczęła.
Sadiq's gonna take a boat down to what's left of Monroe. Salvage what we can. We can drop you off in Oceanside or maybe one of the other communities up north. It's good people.
Thanks.
And thank you for everything. I don't know if we would have made it out of there without you. You found my brothers. You took care of Norma. We owe you a lot.
No, naucz się od, przez to.
Promise me you'll learn from this.
Naucz się czegoś po, po tym wszystkim.
Remember what happened here.
I will.
It'll be harder out there without Berto.
Straciliście jednego z waszych.
Might lean on you a bit more. It's not gonna be the same without him.
I got you covered, Pete. Don't worry.
Jak wszystkich w tej grze, Michonne, jak wszystkich w tej grze.
I know I can count. I wanted to ask. When we got separated, I heard you calling for your daughters. What, what happened in there? I tried to find you, but I couldn't. I had to get everyone out, and I could just hear you screaming.
Dobra, powiedz to w ten sposób. Ja myślę, że on zrozumie.
I saw my daughters. I got to talk to them.
But that's not possible, right? For them to be there.
I know.
Maybe you'd better start thinking about, you know, what if this doesn't go away?
Maybe it won't. But this time when I saw them, I was able to walk away. Couldn't keep living in that moment with them anymore.
I think it's time to stop running. Go back to your group, the people you left, your family, before you can't anymore. If I know anything, it's how goddamn impermanent things are these days.
I'll go back eventually. When I'm ready.
Just don't take too long. Come on.
<laughs> Muzyka. Czy jednak koniec?
Kurde, widzi nadal. Czy jednak? One powinny teraz pomachać i same odejść.
Ah, my little one, this is how it's done. You play your part, and I'll play mine. Ah, my little one, this is how it's done. You play your part, and I'll play mine. But your love drags me down, like the clothes when you swim. Down, deeper down, like the roots of old trees.
Uff. Bardzo szanuję dobór muzyki w tej części gry.
My heart has no home.
Na razie najlepszy ze wszystkich.
You bruised me to the bone.
Powiem wam tak, trzeci epizod wydaje mi się, że stawiał e, w dużej mierze na takie oczywiste decyzje. Oczywiście, że pozwolimy Sam pochować jej ojca.
Ah, my little one, it'll be just fine.
Oczywiście, że zostawimy nasze córki i, i odejdziemy razem z tymi, którzy przeżyją.
Your bruise will fade, and your bones didn't break.
Byliśmy też w większości, która przekazała e, Randala Normie, ale w mniejszości byliśmy w przypadku dwóch decyzji.
Ah, my little one, it'll be just fine.
Nie powiedzieliśmy Alexowi, co stało się z jego ojcem.
Your bruise will fade, and your bones didn't break.
I myślę, że dobrze zrobiliśmy. To, to była rola siostry. I czy pomogliśmy Normie?
But your love drags me down, like the clothes when you swim.
Wiecie co, ja już po tym wszystkim, co zrobiliśmy, tam zabiliśmy dużo ludzi, a ja nie jestem w tych grach zwolennikiem zabijania ludzi, więc a, ciężko było mi podjąć taką, a nie inną decyzję.
Down, deeper down, like the
No i wydaje mi się, że, że jak gdyby uśmierceniem norm, Normy, żeby nie musiała cierpieć, trochę to naprostowaliśmy, przynajmniej troszkę.
I shiver 'cause I'm cold, but you don't wanna know.
Ah, no i to wszystko, lecą napisy końcowe. Nie za bardzo wiem, co mam powiedzieć, ponieważ e, no była to przede wszystkim najkrótsza e, przygoda z tych, które e, były pokazane w The Walking Deadach od Telltale Games. E, na pewno jestem nadal głodny em, kolejnych przygód. Na pewno z niecierpliwością będę czekał na trzeci epizod gry, który został ostatnio chyba nawet potwierdzony zwiastunem. I który na pewno zobaczycie na kanale, no bo nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Mm. Natomiast Michonne jako, jako spin-off serii, jako taka krót, krótsza właśnie prezentacja pewnej przygody, myślę, że wy, wypada dość średnio. Jak gdyby te, te długie pięcioepizodowe przygody em, są dużo ciekawsze, dużo pełniejsze, dużo przyjemniejsze, um, dają dużo więcej emocji. Tutaj, tutaj jak gdyby gra próbowała grać takimi um, mocnymi akcentami, mocnymi decyzjami, ale jak gdyby całość i tak była mocno do tyłu w porównaniu do epizodu pierwszego i epizodu drugiego. Plus jest taki, że Michonne było lepsze niż e, four hundred Days, prawda, do, e, do, do jedynki. four hundred Days było do jedynki? Tak, było do jedynki. No, dobra, słuchajcie. Kolejna gra od Telltale skończona. Jak gdyby, ja myślę, że moim celem jest po prostu pokazanie na kanale wszystkich gier od tego studia, więc śmiało możecie wybierać, którą z tych gier chcielibyście zobaczyć e, jako kolejną. Przypominam, że macie takie rzeczy jak e, The Wolf Among Us, e, Gra o Tron, e, Tales from the Borderlands, e, Minecraft Story Mode, e, zbliża się Batman, e, zbliża się trzeci epizod The Walking Deada. No, będzie tego trochę, prawda, w każdym razie. Jest w czym wybierać. Dawajcie znać, co chcecie zobaczyć dalej. No ja oczywiście się takiej serii chętnie gdzieś tam w wolnej chwili podejmę. To nie są jakoś, jakoś szczególnie długie i zobowiązujące serie, więc ja chętnie do nich siadam. Czekam, aż przelecą te kredyty z, i zastanawiam się, czy, e, czy będzie coś jeszcze na koniec, jakiś, jakiś mały teaser właśnie tego, że zbliża się epizod trzeci. Bo zdaje się, że na, na tym etapie już, już wszyscy dobrze wiedzieli, że będzie epizod trzeci, więc równie dobrze mogliby coś pokazać. Um, ale nie wiem, czy, czy to lecą, lecą Production Babies albo Production Pets? To były chyba pro-, Production Petsy. Dobra, już widać, widać, że jest ostatni element e, kredytów, więc jeszcze chwilkę poczekamy i zobaczymy, czy pojawi nam się główne menu gry, czy być może jeszcze jakaś e, scenka. Bardzo bym liczył na scenkę. Filmy Marvela przyzwyczaiły nas wszystkich już chyba, żeby czekać do końca kredytów, bo, bo często jest to nagradzane. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Kręci mi się loading, kręci mi się loading. Niestety, to jest menu gry. Nic więcej nie ma. Dobra, słuchajcie, w takim razie jeszcze raz ja dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia już niedługo w kolejnej serii. Pa, pa, pa.